Dzień dobry moi drodzy, to jest już druga część filmiku. W pierwszej pokazywałam, jak wykonać hamak bujaczek dla papugi. Teraz już widzicie tutaj ukończony hamak. Na dole zrobiłam sobie taki schodek, żeby on się mógł złapać, wyjść sobie na podusie. I ma przywieszone zabawki. To są takie jego ulubione skarby. Bardzo lubi się takimi właśnie rzeczami bawić. Lubi takie różne frędzelki, wystające niteczki. To mu sprawia frajdę, że sobie może to odplątywać i robić z tego takie różne frędzelki. To będzie powieszone u niego w klatce. I zrobiłam sobie jeszcze takie dwie zabawki, które też bardzo lubi. On uwielbia tą grzechotkę. Tu ma takie drewnienka z brzozy do obgryzania. On już je miał w klatce, troszeczkę sobie obgryzł. Oczywiście jego zakrętki, które uwielbia. I to mu przewieszę też tam koło jego ulubionego patyka. I tutaj zrobiłam jeszcze drugą taką zabawkę z koralikami, z kapselkami, z frędzelkami. On sobie <laughs> lubi czasem plątywać się właśnie w te zabawki i wtedy te zabawki, te frędzelki, tak mówi, mierzwią piórka na głowie. On bardzo lubi. Jak mnie nie ma, jak jestem w pracy, to właśnie on sobie się wplątuje w te zabawki i one go miziają zamiast mnie. Dlatego to wszystko ląduje zaraz w klatce u naszej papugi Ary. Myślę, że będzie zadowolona, bo to już jest któryś raz taka zabawka. Ja je odświeżam, ponieważ jak są poobgryzane, zawsze trzeba patrzeć, żeby one nie miały ostrych elementów, żeby się nie pokaleczyła. Ona się umie bawić, więc wiem, że mogę jej te kapselki właśnie dać. Ona je bardzo lubi. Ona sobie demontuje te zabawki. Fajne są te koraliki. One właśnie jest ciężko je też zepsuć. I one są taką bardziej dekoracyjną tutaj formą. Ładnie to wygląda, jak się to później przywiesi. Dlatego zapraszam do oglądnięcia pierwszego filmiku, w którym pokazywałam, jak właśnie zrobić hamaczek dla naszej Ary. Tam macie krok po kroku pokazane, z czego jest zrobiona, jak wykonana. No i za chwilkę Wam pokażę, jak już to zamontuję wszystko, jak sobie Blue będzie się bawił tymi naszymi nowymi zabawkami. Myślę, że będzie zadowolony. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie nas. No i możecie pisać w komentarzach, czy Wam się podobają takie ręcznie samo przeze mnie wykonane zabawki, czy korzystacie z takich różnych tutaj podpowiedzi. No i czy Wam wychodzą, czy nie są to jakieś ciężkie. Nie, są ciężkie rzeczy do zrobienia. Ale tak jak mówię, no trzeba troszeczkę chęci, no jakieś pół godziny mi to zajęło, ale myślę, że Blue będzie zadowolony. Do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam Was.